Königswinter, Oberwinter, same wintry, kurde, nie?
No.
Ale jaka pogoda się zrobiła, patrz, kurde, słoneczko wylazło, kurde, no.
Jak tutaj ładnie. Tu takich zameczków, kościołów to jest od groma.
No.
I muszę. I muszę, i muszę. Winogrona.
Nie wiem, czy kątem kamera to wyłapie, ale po prawej stronie mamy rzeka Ren.
To jest wyspa na Renie. Weź tam.
No tak, ja tu dojeździłem, kurde, do Oberwinter cały czas do Kasia, jak tu mieszkała.
Ale tu jest, to nie, Oberwinter jest z drugiej strony.
No z drugiej strony Renu jest. Dokładnie w tym miejscu, jakbyś popatrzył, to na drugiej stronie. Ta wyspa z tamtej strony też widać.
Ale tutaj normalnie wjedziesz na nią.
No. Chyba za bardzo zachwaliłem pogoda, już chmury, kurde, się zrobiły.
Na chuj gadasz. Małpo.
Ja ci to małpo, kurde.
Tęcza, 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 tęcza.
Patrz tego.
Samiec.
Wszyscy no wyprzedzali.
Tak jest to. O, to mamy. Kurwista. O, widzę, willkommen in Rheinland-Pfalz.
Mhm.
Ja sobie potem, kurde, na filmie obejrzę te wszystkie, ta całą okolicę.
Jeszcze tu nie byłeś, czy co?
Byłem.
Tam są te fajne takie.
Jak się to zmieniło, kurde.
Zaraz Linz będzie.
Ja tym promem nawet płynąłem na drugą stronę tam kiedyś, kurde.
Tu już 6 tych promów.
No.
To od groma tych promów jest.
No.
Bo nie ma, tam był most i teraz aż do Neuwied nie ma promu. Nie ma tego. Nie ma mostu.
Mostu, no.
Wszystko jest ten, wszystko promu. Zrobią most, wszyscy plajty pójdą. Wodę tutaj robią. Gazują wodę.
Gazują wodę.
To jest jedno z lepszych win tutaj, winiarni, nie? Tu nie tu, tu jeszcze kawałek. Taki żółty jakby ten, żółty daje no zamek. I tam jest winiarnia. W tym zamku. Od iluś tam set, kurwa, lat.
Ja tu na tych stokach to kurde, na tych zboczach takich, kurde, to patrz.
No zobacz, kurwa.
Ale weź tam, kurde, właź do góry, kurde, to ogarnij tak krzaczory. Człowiek.
No normalnie to jak właśnie, no jeżdżą traktorami tam. Są takie maszyny normalnie, już nie jak kiedyś, kurwa. Pewnie tam gdzieś tria czy gdzie, no to tam już w ogóle, kurwa, nie wleziesz. Ale to też się tak wydaje, że to jest, wiesz, że to jest ten małe, nie?
Mhm.
Ale ten, ale jak tam podejdziesz, to jest dużo, to tam dużo miejsca jest.
Mhm.
Trzeba Bresla zajechać kupić. Fundę, szule. Tu. Budujemy nowy dom w O choinki, choinki. Du, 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 du.
Jak tam te twoje truskawki, kurde.
Właśnie już chciałem ci powiedzieć truskawki, że ten, że jak będzie tu buda stała, to trzeba stanąć. No hej.
Bo ta kamera, rozumiesz, ona ma problemy z tym akusem. I ten akus już jest stary i już jest, kurde.
Kurwa, kup nową kamerę.
Ja mam nową.
Ile kamera, co?
No, mam nową kamerę.
Dlaczego starej używasz?
No bo ta stara jest, kurde, przerobiona na... Po mojemu, kurde, ten guzik dorobiłem, to wszystko, rozumiesz, o co chodzi? A tamte inne, tamta jest tako samo, tylko nowo, ale jest, kurde... Jakby ci to powiedzieć, no nie jest po mojemu.
Na chuj.
Źle się ją obsługuje, kurde, no ale to były najlepsze kamery w tamtym czasie, kurde, lepsze nie kupisz, dziesiątka kupisz. Ja wiesz, jaki to jest problem? To jest problem taki z akusami, że te akusy po prostu po czasie, one mają woreczki takie z boku przyklejone i one puchną. I jak on spuchnie, to on ci naciska albo na ta karta, to powietrze się nie dostaje, albo akusa nie wyciągnie, żeby go naładować, albo to, albo tamto. Wiele problemów. O. Wierzymy do Polski, kurde.
Polska flaga wisi.
No, polską flagę.
Możemy to iść, dlatego. Wszystkie flagi wiszą, tak? Koło Polski. A tam amerykańskie flagi? Nie. Amerykańska flaga tam wisi.
Tak, niemiecko i amerykańsko.
Tu był most, kurwa, widzisz?
No. Gdzie...
Nie ma moich truskawek.
I tyle go widzieli, ten most.
Chcą go zrobić. Wiesz po co to jest? Żeby żabki nie przechodziły przez.
O.
Chyba nie ma truskawek, nie?
Ale ja się pytam o truskawki te, co ci w tym, kurde, rosną na balkonie.
Już zjeżdżałem.
Tak?
No?
I co, można nowe wypuszczonowe, czy nie?
Nie było, ze 30 już nie mam, już wyjebałem.
Kwiatki, coś tego? No.
Ze 30 tych kurwa było. Truskawek.
No.
Z takiego krzaczka małego? A jeszcze jakbym codziennie podlewał, to jeszcze więcej by było.
Jakbyś to przezimował jeszcze, to teoretycznie, bo są roczne i dwuletnie, nie? Jakbyś to przezimował, to teoretycznie możesz z tego mieć jeszcze jeden zbiór. Ale to jest tylko teoria.
Normalnie dwa razy kwitną, nie?
Na zimę by to trzeba było do piwnicy, normalnie to tak.
Ale nie, normalnie dwa razy kwitną, nie są takie, że w jednym roku dwa razy kwitną. Taka kopareczka stoi na zewnątrz.
I wracając do tych akusów, nie? Oni, ta dziesiątka po tym, co wyszła, to dopiero tam się akusy grzeją, kurde, bo ona tam jeszcze display z przodu jest inny, kolorowy też.
Czekaj pomału.
I ten. I
No nie ma, kurwa.
no nie ma truskawek.
Ty nawet nie wiesz, jakie tu są dobre truskawki.
No i ta wiesz, te nowsze modele się dopiero zaczynają, kurde, grzać, kurde, jak cholera.
Zaraz się zapytam Anki, gdzieś tam tu stoi baba z truskawkami, z czereśniami. To dzisiaj będę miał na obiad makaron z truskawkami.
Mhm.
Jak Iga Świątek. <laughs> Albo sobie zrobię ser z cynamonem. I z makaronem.
No.
Lubię tak. Biały ser, nie?
Mhm.
Cynamon, cukier, łyżka śmietany i makaron.
Co ja zawsze lubiłem, kurde, to był ten ryż z cynamonem, polone masłem, kurde, takim.
Z jabłkami. Z jabłkami. I z musem jabłkowym. Ryż z cynamonem. A powiem ci, może bym zrobił taki ryż, tylko trzeba było turecki ryż kupić, bo już mam tylko ten. Mam tylko pół szklanki.
No ryż, kurde, tego, już fajnie przygotowany, cykiel, potem, kurde, posypany trochę cukrem, trochę tym i masłem takim, kurde, roztopionym, polone, fajnie takim.
4 jabłka ponad. Ryż z tłuszczem to jest zestaw. Widzisz, to jest cały dwór, to jest taki zamek, dziedziniec tam w środku. To jest ładnie, no widzisz, nie? Zobacz, do tego.
No kurde, do warzenia piwa albo, kurde, kadzie do wina.
Do warzenia piwa to.
Raczej do piwa to było.
Lody, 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 lody. Dla ochłody.
No, zaraz się uda wykąpać do fontanny tutaj, kurde.
No tutaj przypływają te stateczki takie, wiesz, to.
Co?
Tu Włoch ma lody, to są włoskie, nie?
Mm.
Takie, wiesz, jak to się mówi? Gelato.
No.
<laughs> Gelato. Gelato to lód, kurwa, nie?
Musimy zajechać, jak będziemy jechać na loda.
Mhm.
Stoi lodziarem.
No ruska jakaś, kurde, nie?
Tadżykistanu jakiś.
Wyglądało na ruska, kurde.
Grę wysoko chyba z tyłu. Wiesz, oni już mają Audi.
No.
A szóstki, a ósemki.
Tak.
A u nas jeżdżą BMW-ami i Passatami chyba, nie? Volkswagenem, nie? Czy BMA tylko jest chyba. BMW chyba tylko, bo nie?
Nie no, VW też jakieś są.
Ale to stare już, nie?
No.
To... No i tutaj to Audi. Jest inny land, inny siąka.
Mhm. Tak samo nad morzem. Normalnie masz sklepy wszystkie otwarte, kurde. No nie wszystkie, ale większość jest.
Ale nie nad morzem, w Hamburgu.
A tam, kurczę, wiesz o co.
Tam gdzie jest Hamburg.
No.
W tym kraju, nie? Oni mają swoje prawa.
No, no. No.
Tam i z kasyna są, i to, i to, wszystko. Wszystko tam jest meldowane, bo tam nawet paliwo jest chyba 10 centów albo 12 tańsze. No tam Steuer jest inny, ale...
Ale za to zimnej, kurde, nie? Przez zima piździ od morza, wiesz, jak od Morza Północnego, kurde, to tam wiesz. Na 2, 3 dni sobie nad morzem posiedzisz, ale tak ogólnie tak, wiesz, kurde, to no, zimne morze.
To zimne jest, tam zimno jest. A Bałtyk to co, nie?
No, tak samo, kurde, jest. Żona to ma dobrze, bo se jedzie, wiesz, do rodziców, nie? Oni tam dom mają, także, kurde, tam może se gazdować. Ale tak byś tam miał siedzieć i hotel płacić, jeszcze, kurde, nad zimnym morzem być, to tego.
No. Do wody wejdziesz, to sobie jaja odmrozisz, nie?
Mm.
Jeszcze meduza cię opali, foka cię pierdolnie, także lepiej nie.
No.
Bo tam foki są zajebane, nie?
Kurwa, ile kaczorów się namnożyło.
Kaczorów?
No tam to kurwa.
Nie wiem, ja tam nie mogę patrzeć, ja muszę tu raczej tam na drogę patrzeć.
Kaczki. Się spierdoli, spierdolić, no. Autopilota włącz.
A.
Następny. No. Jedź.
No nie chcę, żeby mi tam coś, kurde, wyskoczyło zza tej ciężarówki.
Co się tam ma wyskoczyć? Ciele chyba.
Nie wiem. Ciele, no jakieś ciele, kurde, marynowane.
Babci sobie siedzą, patrzą się na wodę. Widzisz?
Nie wiem, czy ta kamera wyłapie ten zameczek, ale...
Nie było. Musisz pojechać sobie jakąś flaszką. To skoro lotniczką. Zaraz będziemy zjeżdżali na dół.
O, Boni aż tu przyszedł, popatrz, kurde. Skubany.
Nie boli.
I teraz na dół.
Tak.
Chyba jeszcze. Albo?
Co?
No tu. Bad Hönningen. Miodowy Bad, kurde. Honig, Honig to jest Bad. To jest ten. Honig to jest miód. Kurde, kompostery to mieli, kurde.
Co?
Kompostery mieli wywalone i to jest polowanie na kompostery.
Co to jest kompostery?
Kompostery! Skrzynki na kompost, o. Jubiläumsfeier tu mają jakiś, kurde. No teraz ten zameczek będzie widać, teczko.
To nie ten.
Doch, to jest ten. Tylko z drugiej strony. Tu kaś, nie?
Jest jeszcze dalej, tam gdzie motor.
A, tu gdzie ten motor, no.
Tam w lewo.
Już kiedyś byli, ale dawno temu, pamiętasz?